Sprawdźmy wiedzę bramkarza Arki Gdynia, pana Damiana Węglarza. Panie Damianie, zasady są bardzo proste. Mam pięć kartek, losuje pan trzy i przynajmniej dwie dobre odpowiedzi równa się nagroda i to fajna, bo sam ją projektowałem.
Okej, od razu jedna czy trzy?
Obojętnie.
Dobra, to biorę jedną. Statystyki pojemności stadionu Arka Gdynia. Możliwy błąd plus minus dwa tysiące miejsc. Eee, cztery, czy jak, czy jak plus minus, to strzelam bezpiecznie czternaście i pół tysiąca.
Prawidłową odpowiedzią było troszkę ponad piętnaście tysięcy miejsc, ale mieści się to w marginesie błędu, więc jest prawidłowa odpowiedź.
Jest idealnie. Dobra, odkładamy. Weźmiemy to. Zgadnij klub po trzech faktach. Data założenia tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty rok. Barwy pomarańczowo-czarne, przydomek Hagiery. Mm, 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 mm. No to będzie mój poprzedni klub, Chrobry Głogów.
Jest to dobra odpowiedź.
Okay. I ostatnie, wybierz ty ostatnie.
Ze środeczka.
Dobra. Ścieżka kariery. Co to za piłkarz? Genk, Chelsea, Atletico Madryt, wypożyczenie, Real Madryt. Eee, no pierwsza myśl, jaka mi przychodzi, to Thibaut Courtois.
Jest to dobra odpowiedź.
trzy na trzy. Mamy to.
Gratuluję trzech na trzech dobrych odpowiedzi. I tak jak zapowiadałem, jest i nagroda. A nagrodą jest ręcznik szybko schnący z pokazaną pana całą ścieżką kariery, którą musiał pan przejść, żeby dojść do tego momentu, w którym jest pan teraz.
Dziękuję bardzo. Piękna sprawa. Pokażę do kamery, nie wiem, czy będzie widać. Ja też mam nagrodę, żeby nie było, że z pustymi rękoma. Eee, wiem, że lubisz robić różne recenzje rękawic. Co prawda rozmiar jeszcze będzie troszeczkę za duży, ale, ale myślę, że jakieś takie miejsce specjalne na, na, swo-, na swojej półce znajdziesz. Eee, jeśli będziesz chciał przekazać na licytację, na chore dzieci, nie ma żadnego problemu. Masz moją zgodę, bo, bo sam nie oddaję koszulek meczowych, eee, co może ludzie wiedzą, nie wiedzą, ale ja po prostu wolę gdzieś tam wspierać potrzebujących i te koszulki przekazać na szczytny cel. Także rękawice firmy OneKeeper przekazuję na Twoje ręce. Oczywiście jest podpis w środku. Proszę bardzo.
Dziękuję.